Cześć kochani, witajcie w nowym przeglądzie i nie wiem, czy wiecie, ale dzisiejszy poniedziałek jest określany jako najsmutniejszy, wręcz taki najbardziej depresyjny dzień w roku, ale mam nadzieję, że troszeczkę to zmienimy i w ogóle macie dzisiaj dobry humor. Przed nami wiele ciekawych nowości z Action, między innymi bardzo dużo rzeczy do ogrodu, są świetne sztuczne żywopłoty na balkon, palnik do chwastów i oświetlenie. Pokażę Wam też mnóstwo dekoracji, zobaczcie nowe pufy, meble i śliczne dywany. Zerkniemy też na nowości kuchenne i wielkanocne są m.in. urocze LEDowe lampki i wiele innych. Także z dużym uśmiechem witam Was na początku tygodnia i kochani, lecimy. Zacznijmy od nowości z działu ogrodowego i tam szukajcie już tych sztucznych żywopłotów. To takie jakby kafelki, które możecie świetnie wykorzystać jako dekorację albo po prostu odgrodzić się nimi od sąsiadów. Zobaczcie, jak ciekawie wyglądają też powieszone na ścianie. No dzięki nim zaraz, wiecie, zrobi się bardziej przytulnie na balkonie czy też na tarasie. Fragmenty mają 38 na 38 cm. No i możecie je łatwo łączyć ze sobą, tworząc właśnie takie ciekawe kompozycje. Za sztukę zapłacicie niecałe 18 zł. Możecie też już kupić podkaszarkę do przycinania trawy wokół drzew czy ogrodzeń. Ma 250 W mocy i żyłkę o długości 8 metrów. Obudowa jest tu wykonana w 100% z recyklingu. Jest tu też taka ochronna osłonka. Kupicie ją za niecałe 90 zł. A tu już palnik do chwastów, dzięki któremu usuniecie te chwasty, zwłaszcza z trudno dostępnych miejsc, na przykład między gdzieś tam płytkami. Możecie też go użyć jako dmuchawę do grilla czy do kominka, albo po prostu jako opalarkę. Posłuży Wam też spokojnie do podgrzewania i usuwania pozostałości farby i możecie też nim rozmrozić zamarznięte rury czy oblodzony chodnik. Także jak widzicie, jest to bardzo wielofunkcyjne urządzenie, ma 2000 W mocy i kosztuje niecałe 68 zł. Z oświetlenia możecie już kupić bardzo fajną lampę na ścianę. Będzie takim świetnym rozwiązaniem dla Was, jeśli potrzebujecie takiego dodatkowego oświetlenia. Może często brakuje Wam wolnej ręki, by włączyć światło, albo po prostu odstraszyć włamywaczy. Ta lampa włącza się automatycznie w ciemności, gdy właśnie ktoś przechodzi obok, bo posiada czujnik ruchu. Na dodatek jest solarna, więc zupełnie zapominamy o zasilaniu. Ma 800 lumenów, a jej cena to niecałe 65 zł. A za niecałe 23 zł mamy kolejną nowość z oświetlenia, a mianowicie zestaw takich dwóch lamp na ścianę. I znowu mamy tu lampy solarne ładujące się energią słoneczną. Świecą takim ciepłym, białym światłem i świecą też w górę i w dół. Oj, słuchajcie, ja bardzo lubię ten efekt. Po prostu ślicznie to wygląda. Nowością są też te nożce do cięcia trawy. Mamy tu funkcję takiego cięcia obrotowego o 360 stopni, no więc spokojnie dotrzecie nimi, wiecie, w takie każde miejsce trawnika. Uchwyty są z przyjemnego, miękkiego tworzywa sztucznego i znajdziecie tu także blokadę. Ich cena to niecałe 30 zł.
I kochani, coraz więcej pojawia nam się w Action osłonek na doniczki. Oj, w tamtym roku było naprawdę mnóstwo takich pięknych modeli, a tu mamy bardzo ciekawe takie osłonki ocynkowane, mają uchwyt, więc no z łatwością je zawiesicie. Dodatkowo jest tu, zobaczcie, jeszcze taki delikatny, żebrowany wzór. Świetnie się sprawdzą na przykład na kwiaty czy na zioła. Ja, słuchajcie, bardzo lubię te cynkowane osłonki. Nie dość, że pięknie wyglądają, ale nie wiem, czy Wam, no mi się bardzo kojarzą z takim wiejskim, sielankowym klimatem. Do wyboru mamy nawet wersję i jaśniejszą, i ciemniejszą i za sztukę zapłacicie niecałe 7 zł. A obok znajdziecie także cynkowane osłonki, ale już takie, no raczej prostsze, bez uchwytów. I tu mamy do wyboru oprócz właśnie wersji jaśniejszej i ciemniejszej, także taką jasno-szarą z większą ilością tych żłobień. Naprawdę są, słuchajcie, w dobrej cenie, bo zapłacicie za nie 4 zł i 49 groszy. A teraz przechodzimy na dekoracje, gdzie pojawiły się nowe wersje tych białych szafek. Wcześniej szuflady miały prążkowany wzór, a teraz jest jeszcze bardzo ciekawa wersja z takim bardzo delikatnym wzorem. No jest naprawdę to ciekawa opcja. Tu macie ich dokładne wymiary. No i myślę, że te szafki świetnie sprawdzą się właśnie jako nocne, tak po prostu do postawienia przy łóżku, czy to na telefon, czy na książkę. I tu mamy jeszcze wersję z beżowym frontem, właśnie z tym prążkowanym wzorem, a tu jeszcze jest ta właśnie dotychczasowa wersja z białym. Bardzo ciekawa propozycja z mebli za niecałe 68 zł. I jednym z hitów odcinka pewnie będzie dla niektórych z Was ten puf. Jest wykonany z białej takiej pluszowej tkaniny, no i może Wam posłużyć właśnie jako dodatkowe miejsce do siedzenia, podnóżek czy bardzo efektowna dekoracja, która no, doda przytulności wnętrzu. Zobaczcie, ma też taki <laughs> bardzo ciekawy kształt, jakby takiego kwiatka i wygląda naprawdę przeuroczo. Tu macie jego dokładne wymiary i udźwignie nawet 100 kg. Kosztuje niecałe 100 zł. Przechodzimy teraz na nowe poduszki i tu mamy wersję z takim tkanym wzorem, natomiast pod spodem jest, zobaczcie, aksamitna. Do wyboru są trzy kolory: beżowe, zielone i jeszcze brązowe. One mają 45 na 45 cm, kosztują niecałe 23 zł. Kupicie też te poszewki na poduszkę z takiego dość grubego pluszu. Pod spodem jest gładka, ma 45 na 45 cm i do wyboru mamy dwa odcienie koloru beżowego, jaśniejszy i ciemniejszy, i cena to niecałe 15 zł.
A jeśli chcecie nadać trochę przytulności swoim wnętrzom, to ostatnio no bardzo modne są teraz takie dywany ze sztucznego futra. Te są akurat owalne i mają 90 na 160 cm. Są bardzo, no bardzo mięciutkie w dotyku. Nie słuchajcie, tylko tak siąść i tak po prostu po nich miziać. Do wyboru są w kolorze białym i beżowym. Możecie też je spokojnie prać w pralce, także bardzo ciekawa nowość na dekoracjach za niecałe 65 zł. Z mebli zwrócę Waszą uwagę na tą szafkę. Wygląda no naprawdę ponadczasowo, więc jeśli macie gdzieś, wiecie, pustą przestrzeń, no to będą idealne na dekoracje, ramki, świece czy rośliny. Było już sporo takich w Action, ale te zdecydowanie wyróżniają się tą, zobaczcie, dodatkowo zamykaną szafką z ciekawym prążkowanym wzorem. Tu macie ich dokładne wymiary, kosztują niecałe 190 zł. Bardzo ciekawa propozycja pojawiła się też na świecach. Mamy tu zestaw trzech LEDowych świec z takim ładnym, prążkowanym wzorem. Zobaczmy jeszcze, jak świecą. O, akurat <laughs> działa jedna, ale możecie zobaczyć, że no tak przyjemnie migoczą, jak wiecie, taki naturalny płomień. I uwaga, do zestawu jest jeszcze dołączony pilot, gdzie no, możecie ustawić czas i jasność świecenia, także niezły patent. Do wyboru mamy je w kolorze białym, różowym i zielonym. I wiem, że jest to, słuchajcie, dużo zwolenników tych zwykłych świec, ale te LEDowe też mają swój klimat, no i są przede wszystkim bezpieczne. Cena za te trzy sztuki to niecałe 35 zł. A teraz przechodzimy do działu kuchennego i tutaj również pojawiło się kilka nowości. Możecie, kochani, już kupić te garnki. Są wykonane w całości ze stali nierdzewnej. Możecie je używać na wszystkich typach kuchenek. Jest tu też taka, słuchajcie, trzywarstwowa technologia, dzięki której no, garnek rozgrzewa się podobno 3 razy szybciej w porównaniu do tych zwykłych garnków. I możecie je też myć w zmywarce. Kosztują niecałe 28 zł. Znajdziecie tutaj też naczynia do serwowania. Są wykonane również właśnie w całości ze stali nierdzewnej. Mają 20 cm średnicy i też takie wysokie uchwyty, które no chyba robią tu <laughs> największy efekt. Zapłaćcie za nie niecałe 14 zł. Pojawiły się też nowe ociekacze na naczynia. Są w kolorze czarnym i tu macie jeszcze ich dokładne wymiary. I są w takim no industrialnym stylu, wykonane z metalu. Jedynie te dwa pojemniki tutaj na sztućce właśnie są wykonane z tworzywa sztucznego. Pod spodem mamy też tacę i no tu zwrócę na tą uwagę, bo kochani, kiedyś wydawało mi się to czymś takim oczywistym, ale potem natknęłam się w Action na taki ociekacz bez, więc no już chyba mnie nic nie zdziwi. Kosztują niecałe 30 zł.
Mamy tu jeszcze jeden powrót. Na półkach znowu pojawiły się te czajniki od marki Tefal. Są jedynie w kolorze czarnym i w środku jest filtr przeciwko osadzającemu się kamieniowi, podwójne wskaźniki poziomu wody. Podstawa obraca się tu o 360 stopni. Czajnik jest naprawdę spory, bo słuchajcie, ma prawie 2 litry pojemności, a pokrywa ma tu wspomaganie otwierania. Ich cena to niecałe 90 zł. I zerknijmy też na dział wielkanocny, bo tu pojawiły się właśnie te szklane lampy w kształcie pisanek. Działają na 3 baterie AAA i dostępnych jest kilka bardzo takich wiosennych już wzorów. Pisała nam już o nich na naszej facebookowej grupie Madzia, którą oczywiście serdecznie pozdrawiamy. I naprawdę wyglądają bardzo wdzięcznie. Myślę, że też będą stanowić niezwykle taką, wiecie, delikatną dekorację podczas Wielkanocy. Zapłaćcie za nie niecałe 14 zł. A za niecałe 18 zł i właśnie też tylko tak dla przypomnienia, są jeszcze dużo cięższe, bo wykonane z grubszego szkła. Te LEDowe lampki mają taki wzór w plamki. Do wyboru jest wersja i biała, albo w pudrowym różu. A za zaledwie 3 zł i 75 groszy kupicie takie niewielkie, ale myślę, że mające dużą moc dekoracyjną, takie figurki wielkanocne z terakoty. Do wyboru jest naprawdę sporo wariantów, zerknijcie sobie sami. A ja póki co gorąco witam na kanale wszystkich nowych widzów i jeśli trafiliście tu przypadkiem, to naprawdę będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie tu na dłużej. A jeśli macie też Facebooka, to zapraszam Was do dołączenia do naszej actionowej grupy, bo wymieniamy się tam zdjęciami, filmami, no i ogólnie tak opiniami o rzeczach z Action, które naprawdę warto kupić, albo też i nie. <laughs> Ostatnio na przykład Adrian polecił nam bardzo dużo rzeczy do kuchni z Action, między innymi organizery, pojemniki, które mu się też sprawdziły. Z kolei Justyna pochwaliła nam się nowymi zdobyczami z działu ogrodowego. Napisała, że wywiezie te krasnale na działkę i dołączą do pozostałej piątki, także Justynka ma już ich naprawdę całą rodzinkę. Patrycja poleciła nam natomiast tą szczotkę do zamiatania. Nie wiem, czy wiecie, ona ma takie jakby silikonowe wykończenie, więc właśnie dzięki temu świetnie zbiera kurz, okruszki i piasek. A Ola pokazała nam wazony i świeczkę z Action, za to napisała, że ten odświeżacz akurat ją zawiódł. Także kochani, jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić, a co właśnie omijać, to gorąco Was zapraszam do dołączenia do naszej grupy. To jest dokładnie ta grupa. I link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. I oczywiście nie mogę też zapomnieć o stałych widzach, których również gorąco pozdrawiam. Pod ostatnim filmem dostałam od Was tyle serduszek, słuchajcie, to było tak miłe. Naprawdę bardzo Wam za to dziękuję, za to, że w ogóle jesteście, że tutaj zaglądacie, jest mi naprawdę niezwykle miło i naprawdę jestem zaszczycona, że mogę z Wami tworzyć taką przecudowną społeczność osób, które właśnie lubią robić zakupy w Action i po prostu bardzo się cieszę, że Was mam.
A tu jeszcze zwrócę Waszą uwagę w dziale do sprzątania i przechowywania, że pojawiły się te nowe tabletki do zmywarek. W opakowaniu jest 60 sztuk i do wyboru mamy tu dwa różne warianty. Kosztują niecałe 15 zł. I od razu jak tu jesteśmy, jeszcze pokażę Wam, co tu znajdziecie innego, właśnie innych produktów do zmywarek. Za niecałe 16 zł są jeszcze takie tabletki, 44 sztuki. Jeśli potrzebujecie, to możecie również wypróbować ten środek nabłyszczający. Jest 1-litrowy, kosztuje 5 zł i 28 groszy. I jednym z najczęściej polecanych produktów do zmywarek na naszej grupie jest ten żel. Krzysiek na przykład napisał, że jest naprawdę pod wrażeniem jego działania, szczególnie w kwestii błysku, szkła i talerzy. Monia dodała też, że ma bardzo przyjemny zapach i ogólnie wiele z Was pisało, że właśnie jak odkryło ten żel, to już przestało zupełnie używać tabletek do zmywarki. No właśnie, bo oczywiście muszę dodać, że ten żel wlewacie tam, gdzie jest te miejsce na tabletki. Marek też napisał, że używał wcześniej proszków do zmywarek, ale ostatnio twierdzi, że się gdzieś tam popsuły i zostawało pełno, wiecie, tych kryształków na naczyniach, a ten żel zupełnie załatwił tą sprawę. Także jeśli macie podobne problemy albo po prostu chcecie wypróbować czegoś nowego, to tu za 720 ml zapłacicie niecałe 12 zł. Do czyszczenia zmywarki mogą Wam się też przydać takie tabletki i tu za 3 sztuki zapłacicie 5 zł i 49 groszy. W Action znajdziecie też produkty od marki Finish. Za ten środek do czyszczenia zmywarki, który ma 250 ml, zapłacicie niecałe 11 zł. I już kolejny środek do czyszczenia, tym razem od marki własnej Action, wychodzi dużo taniej, bo mamy tu dwa środki po 250 ml, które kosztują już tylko 7 zł i 77 groszy. I tu mamy zapach jabłuszka. I ostatni produkt to sól do zmywarki od marki Finish. To jest 1-kilogramowe opakowanie za 5 zł i 68 groszy. Zerknijcie też koniecznie w tym dziale na ten mop obrotowy, też właśnie od marki własnej Action Spargo. Jest tu głowica, która obraca się o 360 stopni, a wiadro ma jeszcze taki wbudowany mechanizm wyciskania. Zobaczcie, no myślę, że tak sporo w ogóle na rynku podobnych mechanizmów. Ciekawe, czy ten się dobrze sprawdza. Akurat tu jeszcze Wam powiem, że fajny jest tu patent, że na spodzie macie taki osobny wylew brudnej wody, więc no nie musicie jakoś tam za bardzo dźwigać tego wiaderka. Do zestawu dołączone są jeszcze dwie podkładki z mikrofibry i do wyboru mamy zestaw niebieski albo jeszcze szary. Zapłaćcie za nie niecałe 60 zł. A z elektroniki zerkajcie na mikrofon do karaoke. One mają wbudowany głośnik, no i za pomocą przycisków spokojnie możecie przełączać utwory, włączać typ playback, sterować głośnością oraz wybierać z aż 5 różnych efektów dźwiękowych. Działają, słuchajcie, one do 3 godzin i do wyboru są czarne, różowe albo niebieskie. Kosztują niecałe 40 zł.
Kolejną nowością, jaką chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jest taka nastrojowa lampka. Ona ma 150 lumenów i wielokolorowe i też dynamiczne efekty świetlne, w dodatku w całej palecie barw RGB. I jest tu też taka funkcja, w której światło lampy reaguje na dźwięk. Do zestawu dołączony jest też pilot. No i zobaczcie jeszcze, jak efektownie może wyglądać w różnych kolorach. No naprawdę niesamowicie się to prezentuje. Tu macie jeszcze jej dokładne wymiary. I ich cena to niecałe 35 zł. Przechodzimy teraz na dział kosmetyczny, gdzie mamy tu powrót tych preparatów wzmacniających włosy. W opakowaniu znajdziecie 3 sera o zapachu arbuza, awokado i banana, no i dzięki którym możemy uzyskać efekt ukojenia, nawilżenia i odżywienia. Tu macie jeszcze ich oczywiście dokładny skład. I za zestaw zapłacicie niecałe 13 zł. A jeśli malujecie się lub chcecie po prostu nałożyć krem czy jakieś serum na twarz, to możecie zorganizować swoje włosy w jednym miejscu i kupić takie opaski. Do wyboru są w kolorze niebieskim i różowym i one są takie miękkie w dotyku, kosztują 4 zł i 49 groszy. A teraz skaczemy już do działu kreatywnego, gdzie pojawiły się, kochani, te koszyczki szydełkowe. I nie wiem jak u Was, ale faktycznie wszyscy w koło zaczynają coś szydełkować. Jest teraz na to albo moda, albo po prostu taka potrzeba, żeby dzięki temu oczywiście odpocząć. I właśnie w tym zestawie w środku znajdziecie wszystkie akcesoria, od włóczki po szydełko, by właśnie zrobić taki koszyk szydełkowy i potem oczywiście umieścić tam różne akcesoria do szydełkowania. Do wyboru, słuchajcie, mamy tu też kilka no przeuroczych tych wariantów i za te zestawy zapłacicie niecałe 18 zł. I w tym dziale mamy tu też jeden powrót. Znowu dostępne są tablice do rysowania. Mamy tu 3 tryby jasności podświetlenia i właśnie dzięki takiej tablicy będziecie widzieć no każdy szczegół wykonywanej pracy, niezależnie od tego, czy rysujecie, projektujecie, szkicujecie, czy malujecie diamentami. Ładujecie je za pomocą kabla USB i tablica w formacie A4 kosztuje niecałe 50 zł. A jeśli potrzebujecie większej powierzchni, to możecie ją również kupić w formacie A3. Działa na dokładnie tej samej zasadzie, także ma te 3 poziomy podświetlenia i za nią już zapłacicie niecałe 88 zł. I kolejną nowością w dziale kreatywnym jest taki zestaw 3 markerów. One się nadają do papieru i co ciekawe mają takie metaliczne wykończenie. Do wyboru w zestawie są 3 końcówki o takich grubościach i takim kształcie. I do wyboru mamy m.in. wykończenie złote, srebrne albo w kolorze pudrowego różu i cena to niecałe 9 zł. Zerknijcie też na takie markery, tym razem jest tu w środku 6 metalicznych. Tutaj też mamy do wyboru dwie końcówki i są w kolorze brązowym. Jest też zestaw z odcieniami fioletowego, niebieskiego i zielonego. Ich cena to z kolei niecałe 8 zł.
A tu naprawdę świetny i duży i efektowny zestaw, aż 80 kredek. Jest naprawdę ich cała paleta barw. Kosztują niecałe 38 zł. A teraz zapraszam Was na nowości z działu dla zdrowia i tu mamy takie puszki dla sportowców, do których mogą włożyć swoje odżywki czy suplementy. Są naprawdę spore, więc powinny dużo zmieścić. Tak dokładnie się prezentują w środku. One są jedynie w kolorze czarnym, z takim drobnym kolorowym akcentem i za nie zapłacicie niecałe 16 zł. Dostępne są także nowe bidony. Ja, słuchajcie, ostatnio po górach mam naprawdę wątpliwości, czy w ogóle znacie jakiś bidon, który naprawdę długo trzyma, bo już naprawdę ciężko kupić, a za swój sporo dałam i szczerze mówiąc byłam nim bardzo zawiedziona. On akurat w ogóle nie był z Action, ale dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakiś taki dobry. Za nie zapłacicie niecałe 13 zł. A to już zestaw taśm oporowych. W zestawie znajdziecie trzy różne opory, tu macie dokładnie jakie. Świetne do rozciągania, do ćwiczeń i przede wszystkim nie zajmują dużo miejsca do ćwiczeń w domu. Kosztują niecałe 31 zł. A teraz przechodzimy na dział z akcesoriami dla zwierząt i tu pojawiły się takie zabawki dla psów w formie ogona od ryby. No coś naprawdę takiego ciekawego, innego, naprawdę zabawny kształt. Za sztukę zapłacicie niecałe 15 zł. Nowością w tym dziale są również bluzy dla psów. Do wyboru są w kolorze czarnym i tak dokładnie się prezentują. Macie do wyboru również trzy różne rozmiary i są także w kolorze szarym. One są naprawdę takie miłe w dotyku w środku, takie polarkowe i cena to niecałe 18 zł. I kochani, na dziś to już wszystko. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jaki macie dzisiaj humor, czy dopadła Was dzisiaj właśnie ta handra najsmutniejszego dnia w roku. Mam nadzieję, że nie. A ja z uśmiechem już bardzo Wam dziękuję, że byliście i trzymajcie się cieplutko. Pa!